Witam, dzisiaj napierdalamy obiadek dla Isamu albo telefon, zobaczymy, co pierwszy jebnie. Bierzemy deseczkę, knife, SteelSeries, no i oczywiście kotleciki. Kotleciki kroimy pięknie, bez opierdalania się. Co by nie było żadnego tłuszczu, bo jak wiadomo, chrząstek i tłuszczu nie lubimy. SteelSeries napierdala jak głupi. I no ciąć. Opcja jest tego typu, że postaram się zrobić obiad typu JP. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Piersi są oczyszczone z tłuszczu, chrząstek, innego gówna, więc można kroić. Przekrajamy w pół, później plastereczki. Piekarnik powoli zaczyna się grzać, aby upierdolić ziemniaki, bo się okazało, nie mam zwykłych. Tak więc będziemy musieli sobie poradzić z takimi łódeczkami. Od razu mówię, że nie potrafię montować filmików, także będzie chujowo, ale stabilnie. Trzeba po jednym. Pięknie pocięte, tak. Mamy to w plasterkach. Teraz przydałoby się zrobić coś, co pomoże nam je usmażyć, czyli panierkę. Panierka składać będzie się z jajeczek. Nie takich malutkich, przepiórczych jak większość, ale wpierdolimy dwa jajka. Jajka wjebane, jakieś przyprawy. Ja preferuję Maggi. Soli, pieprzu. Papryka. I oczywiście zaczynamy walić.
Jajka rozbite. W sumie zapomniałem rozgrzewać gaz, ale też jest dobrze. Weźmy telefon. Wszystko nam się pięknie rozgrzewa. Kuchenka jest, wszystko jest. Piekarnik też się grzeje. Dalej. Patelnia nagrzana. Ziemniaki wstawione. Są ziemniaki, są ziemniaki, dymi się, jest dobrze. To dobry znak. Jak się dymi, to jest dobrze. Bo bym zepsuł nasz napis tutaj, proszę. Obiad dla JP Armii. Ściera. Ciach, nie mam jak tego ustawić, żeby pokazać, jak się smaży, ale to dojdziemy do tego zaraz. Zaczniemy od serdecznego J. Jak widać, J już się smaży. Na resztę poczekamy jedzenie.
To trzeba więc później.
Talerze, kotleciki JP, ziemniaczki, kotleciki, piwerko i podgrzybeczki. Co by nie było, piwko, ciach, otwieramy. I kurwa, teraz jest problem, żeby to podlać. Piwko mało, bo mało, bo przed pracą, ale zawsze starczy. Jak będziesz kiedyś głodny, napisz.